Dzisiaj w Kościele obchodzimy wspomnienie Najświętszej Marii Panny Bolesnej. Kościół przygotował dwa fragmenty z Pisma Świętego do wyboru. Jeden to scena, w której Matka Boża pod krzyżem patrzy na umierającego Chrystusa. Drugi to scena sprzed świątyni, kiedy słyszy od Symeona, że jej serce przeniknie miecz boleści, a dotyczy to męki i śmierci tego maleńkiego Jezusa, którego trzyma właśnie na rękach. W pierwszym i w drugim obrazie widzimy, że to cierpienie nie dotyczy Matki Bożej fizycznie. W sensie Maryi nie boli cierniowa korona, nie bolą ją gwoździe w rękach, nie doświadcza bólu ukrzyżowania, a mimo wszystko bardzo cierpi. Ten ból, który nie jest bólem fizycznym, jest dużo większy. Nie wiem, czy zdarzyło Wam się być w takiej sytuacji, że ktoś bardzo dla Was bliski cierpi, może nawet umiera, a Wy nic nie możecie zrobić. To jest bardzo trudne. I dzisiaj Kościół pokazuje, że takie cierpienie nie dotyczy tylko tych złych, ale również doświadcza go Maryja, Matka Jezusa. Doświadcza go sam Jezus, bo przecież umiera, cierpi na krzyżu po to, żeby w pełni pokazać swoje człowieczeństwo. Dzisiaj Pan Jezus daje nam Matkę Bożą w opiekę. Coś dla Niego bardzo cennego, kogoś, kto był zawsze przy Nim, ale też daje jej nas w opiekę. Ona zna takie cierpienie, które jest najbardziej wypalające, nad którym nic nie możemy zrobić i rozumie nas. Pan Jezus wiedział, że będzie wiedziała również ona, jak nas wesprzeć, jak okryć swoim płaszczem, jak podtrzymać na duchu. Wpatrujmy się w Maryję, nie dlatego, że tak jak my umie cierpieć, ale dlatego, że dużo bardziej wierzy i ufa Bogu, który po cierpieniu przynosi przecież radość, przynosi jutrzenkę zmartwychwstania. Wpatrujmy się w nią i zaufajmy Panu Bogu bezgranicznie.